Zapraszamy na kolejne wydanie programu Gra WidzewskaMłodzież, w którym zobaczycie zmagania zespołu do lat szesnastu oraz drużyny rezerw. Podopieczni Sebastiana Madery podejmowali u siebie G K S Bełchatów. Niestety wynik spotkania został ustalony już w jego pierwszej części. Rywale dwukrotnie pakowali piłkę do siatki Widzewa. Bramka dla czerwono-biało-czerwonych padła po trafieniu samobójczym. Swoje spotkanie na wyjeździe rozgrywała drużyna rezerw Widzewa Łódź. Niestety wynik zakończył się jednobramkowym zwycięstwem gospodarzy.
Znowu Dawid szuka podania w poprzek, no i tym razem może się uda. Błąd, błąd defensywy i...
I mamy bramkę!
Jest Gonçalves! Ricardo Gonçalves de Nascimento, jeden do zera!
jeden do zera, świetnie wykorzystał swoją szansę nasz napastnik z prawego skrzydła. Zszedł. Pomyłka w defensywie z Radomska, no i prowadzimy jeden do zera. dwudziesta dziewiąta minuta, czerwono-biało-czerwoni wychodzą na prowadzenie. Jeszcze gwizdek sędziego, dośrodkowanie na siódmy metr, uderzenie, no i niestety, ale mamy wyrównanie jeden do jednego. Dobrze tą akcję zamykał, z którym to numerem właśnie zawodnik. Gratulują koledzy. Z numerem czwartym, a więc zdobywcą bramki wyrównującej dla R K S-u Radomsko jest Jakub Załucki. No świetnie zamknął tą akcję, niekryty. Był on przy tym dalekim słupku, no i jeden do jednego, a więc będziemy musieli walczyć ponownie o to, aby wyjść na prowadzenie. Przerzuca piłkę, dobre zagranie do jednego zawodnika, dośrodkowanie, ale Ludwikowski, no to może zakończyć się bramką, niestety dwa do jednego. No tym razem Ludwikowski niestety, ale nie popisał się interwencją, wypadła mu ta piłka z rąk. No i mamy dwa do jednego, bardzo szybko obróciły nam się role w tym spotkaniu, no i teraz to widzewiacy będą musieli gonić wynik. Niestety jeden do dwóch. Tym razem po błędzie widzewiaków to goście zdobywają bramkę, tak jak my to zrobiliśmy w pierwszej połowie.
I to jest kolejna sytuacja. Próba dorzutu, to być może ostatnia sytuacja Widzewiaków. Daniel Mąka, wrzutka blisko pola karnego.
Jakieś zamieszanie. Kolejny na przerzut i mamy bramkę!
Tak jest!
Tak jest! A jest!
Jest dwa do dwóch! Adam Dębiński!
Adam Dębiński z najbliższej odległości, doliczony czas gry!
Adam Dębiński! No i się stało to, co działo się przez ostatnie mecze. Po raz kolejny widzewiacy w ostatnich minutach, ostatnich sekundach pokazują widzewski charakter. To już Ludwikowski. Trzymamy za tego młodego chłopca za to, aby podczas tego pierwszego uderzenia obronił.
Wszyscy trzymajmy za niego kciuki całą widzewską rodziną. Ci, którzy siedzą przed monitorami, ci, którzy siedzą na trybunach. Wszyscy trzymajmy kciuki niczym szamani. Zaczarujmy tę widzewską bramkę, wypełnijmy ten wirtualny sektor D. Teraz pusty, ale na pewno pełen widzewiaków, którzy teraz oglądają to spotkanie. Ależ niestety o posłup, po słupku.
Ludwikowski blisko, dobrze wyczuł, ale idealnie, naprawdę ciężka do, do tego, aby obronić.
Strzelec bramki, która dała Widzewowi nadzieję, dała nam dogrywkę i możliwość gry teraz w tym konkursie rzutów karnych. On kontra doświadczony golkiper. Tutaj Adam Dębiński. I pewnie nie przestraszył się rosłego golkipera, liczącego sobie sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu.
Adam na jeden do jednego. Niezwykłe emocje, gwizdy ze strony kibiców próbują zdekoncentrować zawodnika R K S-u Radomsko, aby chybił, aby nie trafił, aby strzelił gdzieś w naszego golkipera. Uderzenie, znów wyczuł intencję Ludwikowski, ale po raz kolejny to uderzenie perfekcyjne tuż przy słupku, no i po prostu niemożliwe do wyciągnięcia.
Boczna siatka idealnie. Młodość kontra doświadczenie. Filip Przybułek, Bartosz Kaniecki. Filip Przybułek i...
Zakpił sobie z doświadczonego golkipera
Ach! Niczym Antonin Panenka, legendarny zawodnik czechosłowackiej jedenastki.
Mateusz Ludwikowski. No być może to trzech razy sztuka, być może teraz nasz młody golkiper obroni. Zrobi to dla Widzewa, ale jednak nie, tym razem zmylony i do bramki trafia Jakub Załucki, aby wpadła do bramki.
Trzymajmy kciuki, widzewiacy, trzymajmy kciuki za Nikodema Wszołka, za to, żeby wpakował tę piłkę do siatki.
Kaniecki pokazuje w prawo. Uderzenie, ale jest bramka po nogach, całe szczęście teraz. Jest trzy do trzech.
Nikodemowi chyba też zatrzymało się na ćwierć sekundy serca, ale piłka wylądowała w bramce. Znowu wszystko w rękach Mateusza Ludwikowskiego i teraz
Z numerem szesnastym Igor Górniak. Rozbieg, uderzenie, no i również pewnie trafia do siatki, a więc cztery do trzech. Kto tam zmierza z numerem ósmym, a więc kolejny ze zmienników czerwono-biało-czerwonych, tak jest, Bartłomiej Ciołak przed szansą jako czwarty z widzewiaków będzie uderzał już, ustawia piłkę na tej kropce wyznaczający, wyznaczającej jedenasty metr w bramce Bartosz Kaniecki.
Bartłomiej Ciołak.
No trzymam kciuki, aby był tym razem również gorszy, ale niestety, niestety Bartosz Kaniecki okazuje się lepszy w tym bezpośrednim starciu, no i wybija piłkę na bok, broni.
Miał na ręce Ludwikowski piłkę, ale niestety, niestety wpada futbolówka do siatki.
R K S Radomsko zwycięzcą wojewódzkiego Pucharu Polski. No i Artur Gieraga cieszy się przed kibicami Widzewa. Niech się cieszy, tylko to mu pozostało. A tymczasem wielkie gratulacje dla całej drużyny Widzewa dwa Łódź, która ambicją dzisiaj naprawdę pokazała ogromne, ogromne serducho. Gratulacje dla młodych widzewiaków, którzy w doliczonym czasie gry doprowadzili do, do wyrównania.